Cześć! Serdecznie zapraszam Cię dziś na Pilates. Zaczniemy sobie od truchtu. Opadasz na same palce. Podnosisz kolana jak najwyżej, żeby się spocić. 3, 2, 1 i pięty o pośladki. Brzuch aktywny, proste plecy. Kopiesz się. Z nogi na nogę przeskakujemy. Z prawej na lewą i na zmianę. Ręce blisko ciała. I znowu do truchtu. Oddychaj spokojnie, głęboko. I zatrzymujemy się. Nogi na szerokość bioder. Rób wdech i z wydechem przysiad. I góra wdech. Wypychasz biodra. Z wydechem pośladki mocno w tył. Kolana nad stopą. Wdech, wydech, wdech i wydech. Ok. Pokażę teraz bokiem. Kolana nie przekraczają stóp. Proste plecy. Napięty brzuch. Jeśli chcesz utrudnić, robisz przysiad z wyskokiem. Wdech i z wydechem w górę. Kilka powtórzeń. Podkręcamy tempo. I koniec. Chwilka przerwy. Marsz. Głęboki oddech. I przechodzimy do szerokiego rozkroku. Kolana nad stopami, robimy szerokie przysiady. Sumo przysiad. Brzuch napięty. Proste plecy. Ręce na biodrach. Miednica do przodu. Prostujesz nogi. Wdech i wydech, przysiad. Palce stóp na zewnątrz, pięty do środka. Kolana idą tak jak stopy. W jednej linii. I puls. Pulsujemy. I w górę. Rozluźnij. Maszerujemy.
Zatrzymaj się teraz, nogi na szerokość bioder, ciężar ciała na prawą nogę i lewa w górę. Wdech i z wydechem opada w dół. 8, 7, 6, 2, 1. Trzymasz nogę, pulsujemy. Ciało w jednej linii, prawa noga może być lekko zgięta. I odłóż nogę i jedziemy jeszcze 10 powtórzeń. Kontroluj ten ruch. I pulsujemy. Odłóż nogę, rozchodź. I to samo druga noga. Lewa lekko ugięta, prawa w górę i z wydechem w dół. Ostatni. I puls. Trzymaj, trzymaj. I jeszcze 10 powtórzeń. Góra wdech i z wydechem w dół. I pulsujemy. Rozchodź. Rozluźnij nogi. Idziemy dalej. Złącz pięty. Ręce góra wdech. Wydech, ręce wzdłuż ciała i wspinasz się na palce. Góra ręce, opuść pięty, wdech i wydech. Ręce w dół, pięty w górę. Wdech. Wydech. Unosisz ręce w górę, opuszczasz pięty i z wydechem na odwrót. Wydech, pięty w górę, ręce w dół. Nie przyciągaj barków do uszu. I pulsujemy. Nie opuszczasz pięt. Zatrzymaj na samych palcach. Wytrzymaj chwilę i w dół. Jeszcze raz. 2, 1. Opuść pięty i w górę.
Opuść pięty i rozluźnij. Prawa noga zgięta, lewą wyprostuj, palce skieruj na twarz, rozciągnij nogę. Pochyl się do lewej nogi i zmiana. Pochylasz się do prawej nogi, rozciągasz łydki. Przechodzimy do następnych ćwiczeń, do klęku podpartego. Ustaw kolana pod biodrami, dłonie pod barkami. Unieś teraz lewą nogę w górę, zgiętą w kolanie. Zrób wdech i z wydechem przyciągnij kolano pod brzuch. Wdech, wydech, wdech i wydech. Wdech góra, wydech w dół. Kilka powtórzeń. Pulsujemy. Teraz wyprostuj nogę i zginamy. Kilka razy. Prosta i zgięta. Udo wysoko, w jednej linii z biodrem. Brzuch lekko napięty. Ostatni idziemy teraz na łokcie. Oba łokcie zgięte albo tylko prawy. I w górę podnosisz nogę wyprostowaną. Wdech i z wydechem opuść w dół. Już końcówka. I teraz pulsujemy. Noga jak najwyżej. Niech popracuje trochę pośladek. I odłóż nogę. Wracamy do klęku podpartego. I teraz prawa noga w górę i z wydechem pod brzuch. Zgięta w górę wdech, z wydechem w dół. Długi oddech, kilka powtórzeń. I zatrzymaj nogę u góry, pulsujemy.
I znowu teraz prostujemy nogę i zginasz. Prostujesz nogę i zginasz. Wdech prosta, z wydechem zgięta. Udo w jednej linii z pośladkiem. Brzuch napięty. Dłonie pod barkami. Zejdź na łokcie, odłóż nogę i góra, wdech, wydech. Prosta noga teraz. Z wydechem w dół, wdech w górę. I teraz będziemy robić puls. Noga zostaje jak najwyżej u góry, pulsujemy. Odłóż nogę. Przejdź do pozycji dziecka. Wyciągnij ręce mocno daleko przed siebie. Wyciągnij ręce daleko przed siebie. Brzuch między nogami. Pośladki blisko pięt. Długi oddech. I wróć do klęku podpartego. Kilka kocich grzbietów. Wdech w górę, z wydechem odepchnij się mocno od maty, zaokrąglij plecy. I wyprostuj kręgosłup. Przejdź na plecy. Dłonie są za głową, łokcie szeroko. Zrób głęboki wdech i z wydechem wykonujemy kilka brzuszków. Broda daleko od mostka. Patrzysz w górę albo na kolana. Łokcie szeroko, odrywasz łopatki, mocno spinaj brzuch. 2, 1. Odpoczywamy. Ręce wzdłuż ciała. Unieś lewą nogę, z wydechem przyciągnij ją do siebie i wdech. Dotykasz dużym palcem maty. Noga jest cały czas pod jednym kątem, mniej więcej 90 stopni. Wydech do brzucha, wdech, dotykasz dużym palcem maty. Rozluźnione barki, szyja luźno. Prostujesz nogę, stopa point w górę, wdech i z wydechem stopa flex w dół. Point, flex. Wdech, wydech. Wdech, wydech, point, flex.
Góra wdech i wydech w dół. Odłóż nogę. Zmiana nogi. Przyciągnij kolano do brzucha z wydechem i wdech. Duży palec do maty. Kolano masz nieruchome. Kolano masz nieruchome. Wydech, przyciągnij nogę, wdech, dotknij paluchem maty. I prostujemy teraz nogę w górę. Wdech i wydech w dół. Point, flex w dół, point, góra, flex w dół. Wdech, wydech. Kilka powtórzeń. Odłóż nogę. Znowu przełóż ręce za głowę, łokcie szeroko, głowa wysoko. Wyprostuj lewą nogę, zrób wdech i z wydechem przyciągasz głowę do kolana. Wdech, głowa w dół, noga prosto. Wydech, kolano do czoła. Plecy przyklejone do maty. Nie odkładasz głowy na matę. Teraz prawy łokieć do lewego kolana. Łopatki oderwane od maty. Głęboki wdech, z wydechem przyciągnij kolana do klatki piersiowej, rozluźnij brzuch, rozluźnij plecy. I zrobimy to samo na drugą nogę. Ręce za głowę, głowa wysoko, kolana do czoła. Wydech, wdech, prosta noga, głowa w dół. Wydech, wydech, spinasz brzuch, wdech i wydech. Pilnuj, żeby odcinek lędźwiowy był przyklejony do maty. Stopa point, długa noga. Wydech, kolano do czoła. I teraz na skos. Lewy łokieć do prawego kolana. Kilka powtórzeń. Poczuj ten brzuch. Poczuj ten brzuch. Poczuj ten brzuch. I końcówka. Rozluźnij. Znowu przyciągnij kolana do klatki piersiowej albo rozciągnij całe ciało.
Złap za prawą nogę, przyciągnij głowę do kolana, lewa noga wyprostowana tuż nad ziemią, brzuch napięty, plecy przyklejone do maty. Zrób wdech i zmień nogę z wydechem, przyciągnij lewe kolano. I na zmianę wdech, wydech. Wdech, zmiana, z wydechem przyciągasz kolano. Na zmianę raz prawa, raz lewa noga. Wdech, wydech. I rozciągnij ciało. Niech brzuch trochę odpocznie. Łapiesz teraz wyprostowaną prawą nogę pod kolanem, lewa jest tuż nad ziemią i z wdechem zmieniasz nogę, z wydechem dociągasz prostą nogę jeszcze bardziej do siebie. Wdech, zmiana, wydech, dociągnij nogę. Porozciągaj przy okazji. Brzuch napięty, plecy przyklejone do maty. Machamy, opuszczasz nisko nogę, drugą przyciągasz do siebie. I koniec. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, rozluźnij szyję. Pomasuj trochę odcinek lędźwiowy. Teraz złap za kolana, odepchnij od siebie, rozszerz i z wydechem przyciągnij. Złącz i kilka powtórzeń. Odpychasz, szeroko wdech i z wydechem łączysz. Teraz drugą stronę. Odpychasz je. Rozłączone i przyciągasz złączone kolana. Ok, odłóż stopy na macie. Pod plecami tworzy się przestrzeń, w którą możemy włożyć sobie rękę i z wydechem przyciągasz plecy do maty. Dociskasz mocno plecy do maty, wdech. Robimy przestrzeń pod plecami, z wydechem dociskasz. Ruszamy miednicą. Kolejne ćwiczenie, przenieś ręce za głowę. Unieś biodra w górę kręg po kręgu.
Odłóż teraz ręce na macie, biodra wysoko i wdech. Odłóż biodra, ręce za głowę. Wydech, ręce na ziemi, biodra wysoko. Kilka powtórzeń, wdech i wydech, opuść biodra. Kolana są mniej więcej nad stopami, pośladki aktywne. I zatrzymaj biodra wysoko. Łopatki leżą na macie. Rozszerzamy kolana na boki, wdech i z wydechem łączysz kolana. Biodra cały czas wysoko. Przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej i zatrzymaj na chwilę. Zmiana. Biodra wysoko, prawe kolano do klatki piersiowej. Odłóż stopy, odłóż biodra na matę. Przyciągnij kolana i przez kołyskę wdech, z wydechem przejdź do siadu. Popracujemy teraz nad mięśniami pleców. Ułóż się na brzuchu, dłonie pod głową, nogi wyprostowane. I unieś teraz wysoko całe nogi w górę, napinając najpierw brzuch i pośladki. Opuść, wdech z wydechem w górę i w dół. Góra, dół. I trochę szybciej. Do góry i w dół. Wydech, wdech, wydech, wdech.
Ułóż dłonie pod kątem prostym, czoło na macie. Nogi leżą na ziemi. I wdech, podnosisz klatkę piersiową i głowę w górę. I ręce. Wdech, z wydechem w dół. Nie odkładaj ani rąk, ani głowy na ziemi. Wdech, wydech. Nogi leżą. Zatrzymaj u góry, przenieś ręce do tyłu, do świerszcza i pulsujemy rękami w górę i w dół. Kciuki w dół skierowane. Rozluźnij. Odłóż ręce, głowę na ziemi i znowu wdech do świerszcza. I teraz przyciągamy dłonie do siebie, pulsujemy do środka. Przenieś ręce przed siebie, głowa leży na macie, czoło. I płyniemy samymi rękami, machasz górę, dół na zmianę. Czoło leży. Nogi leżą. Dłonie ustaw pod głową. Zegnij nogi, złącz stopy, kolana szerzej. I wdech z wydechem podnosisz kolana w górę. Kilka powtórzeń, góra, dół. Zatrzymaj w górę i spróbuj unieść klatkę piersiową, ręce w górę i złapać dłońmi za kostki. I rozluźnij wdech. Z wydechem przejdź do pozycji dziecka. Długi oddech. Wdech z wydechem przejdź dłońmi najpierw w lewą stronę. I powoli idziemy krok po kroku rękami w prawo.
Długi, spokojny oddech. Przejdź do dziecka. Możesz ułożyć dłonie przy stopach, rozluźnić barki. I wdech z wydechem przez najeżonego kota przejdź do pozycji psa z głową w górę. Albo kobry. Kolana mogą leżeć na ziemi. Czubek głowy do sufitu, dłonie pod barkami. Wdech z wydechem do pozycji dziecka. Przenieś prawą nogę między dłonie. Zegnij lewą i spróbuj złapać prawą ręką za lewą stopę. Biodra nisko. Przyciągaj piętę do pośladka. Odłóż rękę, przenieś biodra do tyłu i zmień nogę. Biodra w dół. Prawa noga zgięta, próbujesz łapać lewą ręką. Lewe kolano jest nad stopą. Rozluźnij, przejdź. Idziemy do klęku. Unieś ręce w górę, wdech. Z wydechem usiądź na prawym pośladku. Odłóż lewą rękę na ziemi, prawa nad głową. Prawą rękę skieruj do ziemi i robimy kilka kółek. Wdech i wydech w dół. Do góry ręka, wdech, z wydechem w dół. I zmiana. 3 kółka do przodu i w tył. Wdech do przodu z wydechem w górę. I wydech, zatrzymaj rękę. Unieś się w górę, wdech i wydech, zmień pośladek. Prawa ręka na ziemi, lewa nad głową.
I robimy 3 kółeczka ręką. Najpierw do przodu, otwierasz klatkę piersiową i 3 kółeczka w tył. I w górę wstań, wdech i wydech, usiądź na piętach. Przejdź do siadu prostego, powyciągaj pośladki. Unieś ręce w górę, wdech i z wydechem przejdź do skłonu. Palce skieruj na twarz, palce stóp. Trzymasz ten skłon przez kilka długich oddechów. Rozluźniasz całe ciało. I powoli podnosimy się w górę, proste plecy. I przejdź do siadu skrzyżnego. Rozluźniamy barki, kilka kółek w tył, kilka do przodu. Ręce góra, wdech, wydech w dół. Wdech głęboki, wydech. I jeszcze raz wdech, uśmiechnij się do siebie i z wydechem opuść ręce. Dziękuję bardzo za wspólny trening. Do zobaczenia.